Nadszedł w końcu ten czas.
Świętowanie powrotu do domu amerykańskiego bizona lub żubra, jeśli wolisz.
Pod koniec wczesnych dwutysięcznych lat części amerykańskich prerii nie odzyskiwały już tak jak kiedyś. Nie zapadały się z dnia na dzień, lecz stawały się prostsze, bardziej suche i mniej odporne z każdym rokiem. Nawet przy nowoczesnej ochronie przyrodniczej. Następnie badacze podjęli ryzykowne, niemal odwrotne działanie. W ciągu następnej dekady Ziemia zareagowała w sposób, którego niewielu się spodziewało.
System w problemach.
Przez większą część dwudziestego wieku spadek amerykańskich prerii pozostawał w dużej mierze niezauważony. Z daleka równiny wciąż wyglądały na otwarte i zielone. Jednak ekolodzy badający je dokładnie zaczęli dostrzegać sygnały ostrzegawcze, niewidoczne z drogi. Wspólnoty rodzimych roślin stawały się coraz rzadsze. Gleby zagęszczały się i stawały się mniej chłonne. Po deszczu woda spływała szybciej zamiast wsiąkać. Ziemia nadal stała, ale już nie funkcjonowała tak jak kiedyś. Jednym z najjaśniejszych sygnałów była cicha eliminacja gatunków zależnych od złożoności. Niektóre trawy, które mocno zakorzeniały glebę, zaczęły znikać. Owady polegające na tych roślinach malały wraz z nimi. Ptaki gniazdujące w wysokich, zróżnicowanych prerii miały coraz większe trudności z powrotem rok po roku. To, co zastępowało tę różnorodność, często było prostszym, twardszym krajobrazem zdominowanym przez kilka odpornych roślin, które mogły przetrwać zakłócenia, ale niewiele wspierały szerszy ekosystem. Działania przywracające zostały rozszerzone w odpowiedzi. Zarządcy ziemi ponownie sianą rodzimą trawę, dostosowują harmonogramy wypasu i ograniczają rozwój tam, gdzie mogą. W niektórych obszarach te kroki spowolniły spadek, w innych ledwo zrobiły różnicę. Prerie mogły wyglądać na odnowione na powierzchni, a jednak pozostały kruche pod spodem, podatne na suszę, erozję i nagłe załamanie pod presją. Pod koniec późnego dwudziestego wieku wielu naukowców zaczęło zadawać trudne pytanie. Jeśli odpowiednie rośliny były przywracane, a ziemia chroniona, dlaczego odnowa nie utrzymywała się? Coś istotnego wydawało się brakować. Nie narzędzia ani polityki, lecz proces. A dopóki ten brakujący element nie zostanie zidentyfikowany, przyszłość amerykańskich prerii pozostaje niepewna, zawieszona między przetrwaniem a powolnym niepowodzeniem. Jak działała preria? Dawno zanim ogrodzenia lub pługi podzieliły ziemię, prerie Ameryki Północnej funkcjonowały jako jeden z najbardziej odpornych ekosystemów na Ziemi. Rozciągające się na cały kontynent, nie były kształtowane przez stabilność, lecz przez nieustanny ruch. Trawa rosła, była wypasana, spalana, a potem rosła ponownie.
Ten rytm powtarzał się przez tysiące lat, tworząc gleby głębokie, przepuszczalne i bogate w życie pod powierzchnią. W centrum tego systemu znajdowały się duże roślinożerne, zwłaszcza bizony. Nie poruszały się przypadkowo. Przemierzały stada, intensywnie wypasając się w jednym obszarze, a potem ruszały dalej, pozostawiając miejsce roślinom do regeneracji. Ich kopyta zakłócały podłoże na tyle, by złamać utwardzone powierzchnie, umożliwiając wsiąkanie deszczu. Ich odchody zwracały składniki odżywcze bezpośrednio do gleby. Kiedy bizony turlały swoje masywne ciała w ziemię, tworzyły płytkie wgłębienia, które gromadziły wodę i nasiona, małe kieszonki, w których mogło zakorzenić się nowe życie. Ogień był równie ważny. Pożary wywołane przez pioruny oraz celowe wypalenia przeprowadzane przez rdzennych mieszkańców usuwały martwą roślinność i zapobiegały zajęciu równin przez krzewy i drzewa. Świeża trawa rosła szybko po tych zdarzeniach, przyciągając ponownie bizony. Razem wypas i ogień tworzyły zmieniającą się mozaikę wysokich i niskich traw, gołych plam i gęstego wzrostu, z których każda wspierała różne gatunki. Kiedy bizony zostały usunięte, a pożary stłumione, ten cykl się przerwał. Wypas stał się statyczny. Zakłócenia zniknęły. Ziemia stała się jednolita i krucha. Bez ruchu i odnowy preria straciła procesy, które kiedyś pozwalały jej się regenerować, torując drogę powolnemu upadkowi, z którym później walczyli naukowcy. Gra, której nikt się nie spodziewał. Pod koniec dwudziestego wieku mała grupa ekologów zaczęła ponownie rozważać pomysł, który od dawna uważany był za niepraktyczny, a nawet lekkomyślny. Zamiast próbować naprawiać prerię kawałek po kawałku, zapytali, czy ziemia może sama się odnowić, jeśli przywrócone zostaną jej pierwotne czynniki. To oznaczało ponowne wprowadzenie bizonów, nie jako symboli czy atrakcji turystycznych, lecz jako funkcjonujące elementy ekosystemu. To nie był jednorazowy, skoordynowany eksperyment i z pewnością nie było to federalne polecenie. W całych Stanach Zjednoczonych odrębne grupy ochrony przyrody, narody plemienne, agencje stanowe i prywatne rezerwaty podjęły podobne decyzje z różnych powodów. Niektórzy mieli nadzieję zwiększyć bioróżnorodność, inni chcieli ustabilizować glebę lub przywrócić siedlisko dla gatunków będących w upadku. Wszystkich ich łączyła ta sama niepewność. Krajobrazy te nie były już dziewicze. Wiele z nich było wypasane, orane lub modyfikowane przez pokolenia. Nie było żadnej gwarancji, że bizony w ogóle pomogą. W rzeczywistości oczekiwania były celowo skromne. Bizony nie występowały w większości tych obszarów przez ponad sto lat. Banki nasion uległy zmianie. Inwazyjne rośliny przejęły kontrolę. Reżimy pożarowe zostały zakłócone.
Niektórzy krytycy twierdzili, że zwierzęta będą po prostu zachowywać się jak przerośnięte bydło, zwiększając nacisk na ziemię, która już boryka się z problemami. Inni ostrzegali, że wprowadzenie dużych stad może pogłębić erozję lub przyspieszyć degradację. Mimo wątpliwości, ponowne wprowadzanie posuwało się naprzód, powoli i ostrożnie. Stada zostały wypuszczone do ogrodzonych rezerwatów i otwartych pastwisk, które już straciły dużą część swojego naturalnego równowagi. Zarządcy dokładnie monitorowali ich ruchy, zmiany roślinności i warunki glebowe. Nikt nie przewidywał szybkiej zmiany. Nadzieja była znacznie prostsza, że przywrócenie ruchu, zakłóceń i interakcji może spowodować, że ziemia zacznie reagować w sposób, którego nowoczesna rekultywacja nie była w stanie osiągnąć. Co się zmieniło z czasem? Pierwsze lata po powrocie bizonów były prawie bez wydarzeń. Nie nastąpiło dramatyczne zazielenienie krajobrazu, nie było nagłego przypływu dzikiej przyrody. W wielu miejscach trawa wyglądała prawie tak samo jak przedtem, jednak badacze obserwujący uważnie zaczęli dostrzegać subtelne zmiany, które sugerowały, że pod powierzchnią dzieje się coś głębszego. Obszary, które bizony intensywnie wypasały na początku sezonu, często odradzały się szybciej niż się spodziewano. Zamiast być całkowicie wyzłuszczone, te fragmenty produkowały nowy przyrost, który był krótszy, gęstszy i bardziej odżywczy. Sąsiednie tereny, pozostawione nietknięte na dłuższy czas, rosły wyżej i grubsze. Z czasem ten schemat powtarzał się, tworząc mozaikę wysokości i struktur trawy, której nie widziano od dziesięcioleci. Ta różnorodność miała znaczenie. Różne rośliny rozwijały się w różnych warunkach, a wraz z nimi pojawiały się owady i ptaki, które dawno były nieobecne. Gleba również zaczęła się zmieniać. Tam, gdzie bizony często się przemieszczały, ubita ziemia powoli się rozluźniała. Woda deszczowa wsiąkała równomierniej, zamiast spływać po utwardzonych powierzchniach. Składniki odżywcze z odchodów były rozprowadzane po krajobrazie, napędzając wzrost roślin w miejscach, które przez lata były wyczerpane. Nawet płytkie wgłębienia pozostawione przez bizonalne błotne kąpiele stały się mikrosiedliskami, gromadząc wodę i chroniąc nasiona w okresach suszy. Jedna z najważniejszych różnic ujawniła się, gdy porównano bizony z bydłem. W przeciwieństwie do zwierząt hodowlanych, które często przebywały przy źródłach wody lub preferowały określone fragmenty, bizony nieustannie się przemieszczały. Ich wypas był intensywny, ale krótkotrwały, po którym następowały długie okresy regeneracji. Kiedy połączono to z kontrolowanym ogniem, praktyką już stosowaną w wielu rezerwatach, efekt został wzmocniony. Ogień usuwał stare zarośla, bizony podążały za nowym przyrostem, a ziemia ponownie wchodziła w cykl zakłócenia i odnowy. Te zmiany nie przekształciły łąk z dnia na dzień. Przyniosły one konsekwentne, powtarzalne ulepszenia. Różnorodność roślin wzrosła. Dzikie zwierzęta powróciły stopniowo. Prerie nie stały się dokładnie takie jak kiedyś, ale stały się czymś silniejszym niż wcześniej. Dowód przez równiny.
Trudno było zignorować te zmiany, ponieważ tak często pojawiały się w różnych miejscach. Od wysokich trawiastego prerii Kansas po odrestaurowane rezerwaty w Oklahomie i Illinois, naukowcy zaczęli dokumentować podobne wzorce wszędzie tam, gdzie bizony mogły pełnić rolę aktywnych wypasaczy. Szczegóły różniły się w zależności od klimatu i zarządzania, ale kierunek zmian był uderzająco spójny. Na długoterminowych stanowiskach badawczych, takich jak Konza Prairie w Kansas, obszary wypasane przez bizony wykazywały większą różnorodność roślin niż miejsca bez dużych wypasaczy lub zarządzane wyłącznie przez bydło. W oklahomskim rezerwacie Tallgrass Prairie bizony pomagały utrzymać zmieniającą się mozaikę siedlisk, które wspierały ptaki, zapylacze i małe ssaki nieobecne na sąsiednich terenach. W Illinois, gdzie prerie zostały zredukowane do fragmentów otoczonych zabudową, wprowadzenie bizonów zbiegło się z stopniową poprawą struktury gleby i stabilności roślin rodzimych. Nawet poza Stanami Zjednoczonymi wzorzec się powtarzał. W północnym Meksyku, gdzie bizony zniknęły ponad sto lat wcześniej, ponownie wprowadzone stada zaczęły wpływać na odnowę trawników w sposób podobny do ich północnych odpowiedników. Żaden z tych krajobrazów nie przekształcił się dokładnie w ten sam sposób. Opady, rodzaj gleby, zarządzanie pożarami i historia terenu miały znaczenie. Jednak raz za razem bizony przywracały coś, czego współczesne narzędzia same nie mogły: ruch, zakłócenia i interakcje. Nie były to odizolowane historie sukcesu. Wzięte razem stworzyły wzorzec, który podważał przekonanie, że prerie można odtworzyć wyłącznie poprzez statyczne zarządzanie. Przez granice i ekosystemy obecność bizonów zmieniła sposób, w jaki ziemia reaguje na stres, suszę i upływ czasu. Co to naprawdę znaczy? Powrót bizonów nie rozwiązał każdego problemu stojącego przed trawiastymi równinami Ameryki Północnej. Nie zlikwidowali presji klimatycznych ani nie odwrócili wieków użytkowania ziemi. To, co zrobili, było znacznie subtelniejsze i pod wieloma względami potężniejsze. Przywrócili procesy, które pozwalały ekosystemom reagować, przystosowywać się i samodzielnie się odbudowywać. Bizon nie jest zwierzęciem cudownym. Są uczestnikami systemu, który działa tylko wtedy, gdy ruch, ogień, gleba, rośliny i zwierzęta współdziałają. Tam, gdzie te połączenia są zerwane, żaden pojedynczy gatunek nie może naprawić ziemi. Jednak tam, gdzie są przywrócone, choć częściowo, odporność zaczyna powracać. W tej odbudowie tkwi ironia. Dziś większość bizonów istnieje poza tymi systemami, hodowana głównie jako zwierzęta gospodarskie. Tylko niewielka część wciąż kształtuje krajobrazy tak, jak ich przodkowie kiedyś czynili.
Zwierzę przetrwało wyginięcie, ale jego rola ekologiczna prawie nie przetrwała. Historia przywracania bizonów podnosi większe pytanie o samą ochronę przyrody. Czy staramy się zachować jedynie wygląd, czy jesteśmy gotowi przywrócić procesy, które sprawiają, że ekosystemy funkcjonują? Odpowiedź może zadecydować nie tylko o przyszłości trawiastego krajobrazu, ale także o tym, jak podchodzimy do przywracania w zmieniającym się świecie. Powrót bizonów nie przepisuje historii i nie uzdrawia ziemi z dnia na dzień. Przypomniało nam, że ekosystemy nie potrzebują ciągłej korekty, lecz właściwych relacji. Jeśli przywracanie przyrody oznacza przywrócenie brakujących połączeń, najpotężniejsze rozwiązania mogą już chodzić po równinach.